Z nami jest bramkarz K G H M Zagłębia Lubin Jasmin Burić. Cześć, Jasiu.
Dzień dobry.
Na początek zapytam Cię o ten ostatni mecz z Legią Warszawa. Jak już tak na chłodno podsumowałbyś to spotkanie i czego według Ciebie zabrakło, by w końcówce doprowadzić do wyrównania?
A, bo myślę, że szkoda tej pierwszej połowy, bo w pierwszej połowie Legia była lepsza od nas i mogę powiedzieć, że zasłużenie prowadzili tą pierwszą połowę, a też mieliśmy tą jedną sytuację bardzo dobrą, co miał Chodina, ale nie padła bramka. Myślę, że drugą połowę dużo lepiej zagraliśmy i, i mogę powiedzieć, że nam, że szkoda tej drugiej bramki. Myślę, że dwie bramki miała, Legia miała przewagę i już ciężko było dogonić, ale w drugiej połowie mogę powiedzieć, że zagraliśmy dobrze, ale nie udało, nie udało nam się coś wyciągnąć więcej niż, niż porażki.
Przed nami mecz z sąsiadem w tabeli Piastem Gliwice. Zgodzisz się, że z racji na sytuację obu klubów będzie to być może dla nas jeden z najważniejszych meczów w tym sezonie i spotkanie o przysłowiowych sześć punktów.
Bo oczywiście, że to jest mecz o sześć punktów, ale też zostało jeszcze sporo meczów do końca sezonu i każdy będzie ważny, nie tylko ten teraz, jeszcze zostało sporo kolejki, ale oczywiście jakby wygrał ten mecz, musimy się postarać, że wygramy ten mecz, wiemy, o co gramy.
Jakie wskazałbyś mocne strony Piasta Gliwice? Czego będziemy musieli się wystrzec, aby w niedzielę trzy punkty zostały w Lubinie?
Moim zdaniem Piast ma bardzo dobry skład, że po nazwiskami nigdy bym nie powiedział, że będą tak nisko na tabeli. Myślę, że są, moim zdaniem są groźni naprawdę w ataku. Mają Wilczeka, mają Kędziora. Też są dobrzy w środku pola. Nie wiem, zobaczymy. Myślę, że trener Fornaliki najlepiej zna od nas i że nas przygotuje do tego meczu.
Na koniec zapytam Cię o rywalizację między słupkami. W kadrze jest młody, utalentowany Kacper Bieszczad. Niedawno do zespołu dołączył także doświadczony Sokratis Diudis. Razem z Tobą jest więc trzech bramkarzy z aspiracjami na grze, na grę w wyjściowej jedenastce. Jak Ty się zapatrujesz na tą rywalizację?
No, myślę, że to jest normalne, że każdy od nas chce grać i każdy walczy o swoje. Teraz e, trener ma tą ostatnią decyzję, kto będzie grał. Myślę, że jest dobra sprawa, jeżeli mamy dobrą rywalizację między sobą i myślę, że możemy tylko wychodzić z tego lepsi.
Dziękuję.
Dzięki.